Drodzy Państwo, witamy serdecznie ze Stadio de la Ceramica i deszczowego Villarreal. Gorąco zapraszamy do obejrzenia z nami dzisiejszego spotkania. Kłaniają się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Bardzo się cieszymy, że właśnie z nami spędzą Państwo najbliższe półtorej godziny. Mamy dziś dla Państwa spotkanie olbrzymiej wagi. Pierwszy półfinał UEFA Champions League. Villarreal zmierzy się z Liverpoolem.
Tomku, myślę, że jako neutralni kibice życzymy sobie dzisiaj tylko jednego, żeby ten pierwszy półfinał UEFA Champions League obfitował w bramki, wspaniałe akcje i wielkie emocje, a o wyniku decydowała forma meczowa piłkarzy, a nie wątpliwe decyzje arbitrów. To może być świetne spotkanie, więc nie mogę się doczekać.
Już wiemy, jakim składem rozpocznie ten mecz Villarreal. I chyba ustawieni będą w ramach klasycznego 1-4-4-2.
Dwóch środkowych pomocników to więcej możliwości w środku pola, ale i kłopoty, jeśli nie mają jasno zdefiniowanych kompetencji. Do tego dochodzi efektywność gry skrzydłami, które tutaj mają blisko do partnerów i są po prostu włączone w krwiobieg drużyny.
Poznamy dziś najlepszą klubową drużynę w Europie, bo przed nami finał UEFA Champions League. Obie ekipy pokonały niezwykle trudną drogę, by się w nim znaleźć. Ale koniec końców pamięta się tylko zwycięzców.
I tak i nie, Tomku. Przegrane drużyny Bayernu, Atletico czy Milanu też na trwałe utkwiły nam w pamięci. Czasem aż trudno uwierzyć, że pierwszy finał tych rozgrywek odbył się dopiero w 1993 roku. Ależ Milan miał wtedy ekipę, a jednak Włosi musieli uznać wyższość Olympique Marsylia i triumfowali dopiero rok później, gdy sprawili pamiętne manto 4-0 wielkiej Barcelonie Cruyffa. Ciekawe, czy dzisiejszy finał też przejdzie do historii.
I rozpoczęli teraz pierwszy mecz półfinału UEFA Champions League. Gerard przyjął piłkę. Wrzutka w szesnastkę, ale strzał zablokowany. Tak jakoś bez przekonania wybił tę piłkę. Nadal może być groźnie. Teraz z piłką Gerard. Bez faulu, czyściutki odbiór.
Trudno z góry przesądzać, który z piłkarzy indywidualną akcją rozstrzygnie losy spotkania, ale na pewno sporo możemy się spodziewać właśnie po... Nie wyglądało to najlepiej i wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. Łapie więc żółtą kartkę już na początku spotkania. I teraz sztab trenerski ma się nad czym zastanawiać.
Też mi się tak wydaje, to wymowne spojrzenie oznacza uspokój się albo trafisz na ławkę. Wymuszona zmiana na pewno ograniczyłaby swobodę taktyczną sztabu szkoleniowego.
Mogło być groźnie, ale wybija piłkę po tej wrzutce. Sędzia gwizdże na korzyść Liverpoolu. Będzie rzut wolny. Sędzia ma dość takich zagrań i ostrzega teraz, że następne takie przewinienie skończy się od razu żółtą kartką.
No tak, trzeba gdzieś postawić granicę.
Bardzo dobrze teraz interweniuje po wolnym i utrzymuje piłkę. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Aurier ma sporo miejsca w bocznej strefie boiska. Teraz piłka posłana na dalszy słupek. Ale za blisko to było granie bramkarza. Pewnie kończy ten atak.
Vuestro hijo os está esperando en recepción.
Coraz bliżej pole karne, żeby się tylko nie nadziali na kontrę. Bramkarz wybija, ale gra się toczy. Teraz piłka bezpiecznie ląduje w rękach bramkarza. Było mu znacznie łatwiej niż jeszcze przed momentem.
Tak, rywal miał naprawdę świetną okazję do strzelenia gola. Nie wykorzystał jej. Akcja trwała dalej i dopiero teraz golkiper łapie piłkę.
Ma piłkę teraz Mané. Szansa! Mogą zaraz prowadzić. Co za obrona! Nie ma bramki!
Świetna interwencja. Co tam się stało?
Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację. Pole karne, głęboko teraz. Nie tym razem. Rywale neutralizują zagrożenie z rożnego. Zablokowany ten strzał. Uwaga, może teraz wypieszczona piłka nad głowami obrońców. Tracą teraz piłkę, bardzo źle podał.
Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry. I już po kontrataku rywale odebrali im piłkę. Takie podanie nie miało szansy dojść. Nie ma o czym dyskutować. Faul. Sędzia odgwizduje przewinienie. Powinien do tego dojść. Ładnie się ten atak rozwijał, ale rozpoczną teraz od bramki. Raul Albiol bez problemu wywiódł przeciwnika w pole. Piłka opuściła plac gry. Out. Gerard przyjął piłkę. Niepewnie teraz to zagrywa. Chyba chciał to wybić daleko. Rzut rożny. Świetna okazja, by objąć prowadzenie.
No wreszcie jakaś okazja, z tego może być prowadzenie. Jakież teraz ożywienie wśród kibiców.
Dani Parejo z rożnego w okolice jedenastki. No nie, po co w ogóle strzelał z takiego kąta? Przecież mógł się domyślić, że trudno będzie w ten sposób zapunktować.
Piłkarza oceniamy po umiejętnościach, a tutaj ewidentnie zabrakło umiejętności podjęcia decyzji najlepszej dla drużyny.
Thiago. Mo Salah. Diogo Jota. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Ależ teraz zmarnowana okazja, której jedynym efektem jest oddanie piłki. Znakomite ustawienie i przechwyt. Spójrzmy, co teraz zrobi z piłką. Jest potwierdzenie, tylko 2 minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Holuje piłkę, widać, że czuje się z nią pewnie.
Sędzia wskazuje na narożną chorągiewkę. Najpierw gra została puszczona, ale teraz sędzia wraca do tego faulu i pokazuje żółtą kartkę.
Tak, dobre sędziowanie. Z jednej strony granie traci na płynności, a z drugiej przewinienie nie uchodzi na sucho.
W okolice jedenastki teraz wrzuca i już nic z tego rożnego nie będzie. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Drugą połowę pierwszego meczu półfinałowego UEFA Champions League czas zacząć. Dobrej zabawy. Giovanni Lo Celso. Jest za linią obrony, uwaga! Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy. Parejo centruje teraz mocno. Wybija, ale niedobrze. Przeciwnik mają okazję wyprowadzić. Nie ma gola, broni Alisson. Widziałem już lepsze występy tego piłkarza. Ciekawe, czy zostanie zmieniony w przerwie.
Ależ kapitalną obroną popisał się przed chwilą golkiper. Ta interwencja na pewno będzie pokazywana w meczowych skrótach, a pewnie i w sportowych serwisach.
Wychodzą z kontrą, jest tam paru zawodników. Dani Parejo był tam, gdzie być powinien, odzyskał piłkę. Diogo Jota. Popatrzmy, Liverpool buduje akcję na połowie przeciwnika. Ależ interwencja w polu karnym. Takie zagranie nie mogło zagrozić bramce. Ewidentny spalony, szkoda tej okazji.
Obrona ustawiona nieco wyżej, tu trzeba było wykazać się i refleksem, i przeglądem pola. No niestety, nie tym razem.
Pues aquí tenemos un relevo en el Liverpool.
A zatem akcja, reakcja. Mamy zmianę i w jednej, i w drugiej drużynie.
Con el 20, Diogo José. Le sustituirá con el 9, Firmino.
Przesuwają się do przodu, mają tu sporo rozwiązań. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. Znakomite, prostopadłe podanie. Dobrze obroniony strzał. Próbuje Sadio Mané! Brawo, cudowna parada. Będą to pokazywać w skrótach.
Nie ma gola, dalej mamy remis. Trener wyraźnie zawiedziony, w pełni go rozumiemy.
Głęboka ta centra z narożnika. Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie. Taka okazja. Przedarł się pod bramkę. I tak to zepsuł.
Będzie to sobie wyrzucał. Taka sposobność może się szybko nie powtórzyć. Tymczasem pokpił to koncertowo.
Interwencja najwyższej klasy. Akcja rywala skasowana. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Fabinho. I chorągiewka w górze.
No tutaj chyba zabrakło koncentracji, bo to podanie zwrotne po wyrzucie z autu zupełnie niepotrzebne.
Pues ahí tenemos un relevo en el Liverpool.
I będzie zmiana w Liverpoolu.
A descansar a la banda con el 4, Virgil van Dijk. Entrará en el terreno de juego con el 12, Joe Gomez.
Etienne Capoue. Oddali piłkę rywalom. Dobre teraz zachowanie w obronie. Wybijają to dośrodkowanie. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Róg to szansa dla Liverpoolu, by objąć prowadzenie w końcówce spotkania. Czy ją wykorzystają?
Pues ahí tenemos un relevo en el Liverpool.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka.
Sale de la cancha con el 3, Fabinho. Entrará en su lugar con el 15, Chamberlain.
Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. Zmarnowany rzut rożny. Piłka prosto do bramkarza.
5 minut do końca. Wciąż mamy remis. Mocne wejście, ale czyste. Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony. Dani Parejo. Więcej okazji na przełamanie tego remisu mogą już nie dostać. Zobaczmy, ten korner może wszystko zmienić. Czasu niewiele, rezultat wciąż remisowy. To bardzo ważny moment. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Parejo centruje teraz mocno. Spokojnie, Alisson w tej sytuacji. Koniec meczu! Tu już dzisiaj nic się nie wydarzy. Mamy remis, który